Dzień dobry, witam wszystkich w kolejnym odcinku z informatyki. Dzisiaj omówimy sobie zmienne, instrukcje wypisywania, a także operatory. Zaczynajmy. Aby zadeklarować zmienną, piszemy jej nazwę, następnie, aby przypisać do niej jakąś wartość, piszemy znak równa się, a następnie piszemy wartość, jaką chcemy jej przypisać. W ten sposób zmienna 1 przyjmuje wartość 1. Podstawowe typy danych, jakie możemy przypisać w Pythonie, to float, int i string. Float odpowiada za liczbę zmiennoprzecinkową, int po prostu za liczbę całkowitą, a string za napis. Czas napisać trochę kodu. Wchodzimy w Visual Studio Code. Otwiera nam się plik, który otworzyliśmy w poprzednim filmie. Tworzymy zmienną numer 1 i przypisujemy do niej wartość 1. Następnie tworzymy komentarz. Aby stworzyć komentarz w Pythonie, używamy hashtagu. Następnie tworzymy drugą zmienną i przypisujemy do niej wartość. Następnie tworzymy trzecią i czwartą zmienną. Obie zmienne są zmiennymi typu string. Co warto zaznaczyć, możemy używać pojedynczego oraz podwójnego cudzysłowia. Wypisywanie. Do wypisywania używamy instrukcji print. Aby skorzystać z polecenia print, należy napisać print, dwa nawiasy, a w nawiasach wpisać nazwę zmiennej, jakiej zawartość chcemy wypisać. Do skopiowania linijek w dół używam skrótu Alt, Shift oraz strzałka w dół. Aby skorzystać z tych zmiennych, które program nam proponuje, należy przytrzymując Tab oraz operując strzałkami kliknąć Enter na tej zmiennej, którą chcemy wpisać. Tworzę teraz piątą zmienną, która będzie sumą zmiennych trzeciej i czwartej. Jej zawartość będzie połączonymi stringami z tamtych dwóch zmiennych. Tworzę teraz szóstą zmienną, która będzie sumą pierwszej oraz drugiej zmiennej. W tej zmiennej będzie wartość sumy zmiennych pierwszej oraz drugiej. Do polecenia print sami możemy wpisać to, co chcemy, aby zostało wypisane. Operatory.
Z operatorów mamy plus do dodawania liczb lub łączenia stringów, minus do odejmowania liczb, gwiazdka do mnożenia liczb przez siebie, dwie gwiazdki do potęgowania liczb oraz znak procentów do reszty z dzielenia. Zademonstruję teraz, jak napisać kod z tymi operatorami. Napiszemy 5 zmiennych, z czego przy definiowaniu każdej z nich będziemy korzystać z innego operatora. To wszystko na dziś. Jeżeli film się podobał, zostaw lajka i subskrypcję.
Umysł przypomina ten staw. Kiedy jest wzburzony, trudno cokolwiek zobaczyć. Ale kiedy się uspokoi, odpowiedź pojawia się sama.